Cześć moi kochani, witajcie znowu na moim kanale, tu Lociak z tej strony. Tak, ten sam Lociak. Proszę nie zważajcie uwagi na moje podkrążone oczy i chore gardło, ale to efekt dużej ilości pracy w tym mieszkaniu, w którym aktualnie się znajdujemy. Tak, moi drodzy, jesteśmy już w tym mieszkaniu, w którym tak bardzo trwał remont i tak bardzo długo, długo pracowałam. W każdym razie y, mój pokój do nagrywania jest prawie gotowy, już mam przywieziony fotel, przywieziony komputer, wystarczy podłączyć lampy i można nagrywać. Ale no tak jak słyszycie, niestety moje gardło is out <laughs> w tym momencie, troszeczkę nie żyje moje gardło. E, dlatego czekam jeszcze dosłownie, mam nadzieję, trzy dni będę mogła od poniedziałku, bo dzisiaj jak to nagrywam jest środa, więc od poniedziałku będę mogła ruszyć już sobie z takimi całkowitymi nagrywkami, e, żeby dostarczyć Wam filmy codziennie. I to nie będą tylko vlogi, będą Simsy, będą Minecrafty, będą nie wiem co jeszcze, ale coś wymyślę, bo mam straszną ochotę na granie i w końcu mam takie miejsce, gdzie nikt mi nie będzie przeszkadzać w tym graniu. I to jest piękne. Unboxing pokoju Wam zrobię, jak, jak rozłożę lampy i jak do końca tam wszystko ogarnę, bo jeszcze troszeczkę rzeczy zostało, ale Wam wszystko pokażę już niedługo. A dzisiaj, żeby nie przedłużać, moi drodzy, żeby nie przedłużać, yy, mam dla Was paczuszkę. Paczuszka. Zwykła paczka. W takim czymś przyszła paczka firmą na trzy litery i nie pierwsza D, ostatnia jest taka sama. Do godziny szesnastej równej czekałam na paczkę w biurze, ale udało się ją uzyskać. I słuchajcie, w środku jest paczka od Olsikowej. E, zamówiłam w przedsprzedaży e, co? Kredki Olsikowej, poradnik i ćwiczenia od Sami. I w momencie, kiedy to była przedsprzedaż, dostawaliśmy jeszcze jakieś tam gratisy do tego. Także wszystko Wam pokażę. I ja po prostu już nie mogłam się doczekać, żeby móc Wam to nagrać, bo paczka szła tydzień. Znaczy paczka, paczka szła tak naprawdę jeden dzień. Ale no niestety przedsprzedaż musiała się zakończyć, żeby zaczęli wysyłać. No i z tydzień czekałam na to i jestem po prostu tak bardzo podjarana, że to jest gumka i ja ją tak mierzę, bo jestem taka podjarana, Boże. Także co? Otwieramy? Ok, ja mam teraz podgląd do góry nogami, <laughs> więc y, jeżeli dobrze myślę, tutaj jest dół, a tutaj jest góra, więc na upartego y, nie mam czym tego otworzyć. Ha, zapakowane w folię. Ale zaraz sobie tutaj wyciągnę na przykład moje piękne kluczyki z takim misiusiem i zaraz sobie to, o kurde, otworzymy. Myślę, że to wystarczy, żeby otworzyć paczkę.
Ach, idzie pięknie. Idzie. A z drugiej strony... A! Jak się sztachnąć, to się sztachnąć, moi drodzy. Ha, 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 ha. Jestem mistrzem destrukcji. Uwielbiam destrukcję. O, tutaj... Eee, cwane. Pierwszy raz coś takiego widzę. Co my tutaj mamy? Zaraz zobaczymy. To jest... A! A, od razu wam schowam, żebyście nie widzieli, żebyście od razu nie byli zbyt podjarani. Tu mam jakąś kartkę, ale to jest chyba... To jest po prostu zwykła pusta kartka. Pudełko na podłogę, jakbym tych pudełek miała za mało w tym momencie. Tutaj mamy coś... Coś. Co my tutaj mamy, moi drodzy? Okej. To jest ta słynna temperówka, o której mówiła e, Olsikowa, że on, to jest najlepsza temperówka, jaką kiedykolwiek w życiu miała. Jest taka, pff, szczerze mówiąc, plastikowa. Yy, anty coś takiego. Nie jestem w stanie tego przy-, dla, przeczytać, dlatego wam pokażę. Jest plastikowa, znaczy wygląda na drewnianą i tutaj widać, że ma jakieś tutaj drewniane fragmenty, które odstają. O Jezu, nie jestem w stanie nakierować. O właśnie. Ale w dotyku jest jakby plastikowa, ale spoko. To jest podobno najlepsza gumka, jaką można dostać na świecie do ścierania kredek, ołówków i tak dalej. I powiem wam, że no taka też w sumie plastikowa. <laughs> Z takim plastikiem mi się w dłoniach kojarzy. Z taką gumką, ale nie taką zwykłą gumką jak myszką, tylko jakąś taką bardziej, yy, jest bardziej śliska. Nie chcę jej wyjmować, bo później nie włożę, a fajne ma opakowanie. Także yy, tak tutaj. O, właśnie tak. <laughs> Ej, do góry nogami to wygląda nieważne. <laughs> Okej. Także to odłożę, bo to Was pewnie najmniej interesuje. Śmieci sobie odkładam. I zaczniemy może od, od odpakowania kredek. Kredki dwadzieścia cztery kolory, dwieście pięćdziesiąt odcieni. Ja sobie tutaj szybciutko odpakuję, bo za bardzo moc-, za mocno nie jest zapakowane. Pierwsze, co mi się przez folię rzuca w oczy, już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję. Uwaga, uwaga. To jest napis, że nie od zero do trzech lat, także no, wychodzi na to, że się łapie na to. Ym, tak, spróbuję to przeczytać w ten sposób, bo dla mnie to było do góry nogami w tym momencie. Z dwudziestu czterech kredek Antler Art możesz uzyskać na ponad dwieście pięćdziesiąt różnych odcieni. Ich miękki wkład sprawia, że kolory bardzo dobrze mieszają się ze sobą, starannie zapodru-, Zaprojektowane pudełko i magnesowe zapięcia sprawiają, że kredki możesz zabrać ze sobą wszędzie. Świetnie, wezmę je do pracy. W pudełku oprócz kredek znajdziesz podpowiedzi mieszanek kolorystycznych oraz specjalnie przygotowany wzornik. Dzięki niemu samodzielnie wypróbujesz kolory kredek jeszcze przed właściwym nałożeniem kolorów. Świetnie. Produkt przeznaczony do rysowania artystycznego. Super! I tak wygląda z tyłu. Tak wygląda z przodu. No, no zwykłe opakowanie. Ale pewnie wszyscy się najbardziej zastanawiamy, jak to wygląda w środku. Dam, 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 dam. To jest... Aha. Ja sobie... Aha, no. Okej. Pół... Południowe niebo, fale oceanu. Rozpisane kolorki. Rozpisane kolorki, jakie możemy uzyskać. Czyli taki wzornik a la wzornik. Ale jak rozłożymy to dalej, naprawdę to jest magnesowe. Autentycznie to jest magnes. To się nie wysunie. Dobra. Zacznijmy od tej strony. Ło. Czyli od razu możemy nałożyć kredki sobie tutaj na wzorniczek i zobaczyć, jakby one wyglądały. I po drugiej stronie jest dokładnie to samo. Również wzornik. Nie wiem, czy to teraz będę kolorować, chociaż w sumie wypadałoby chociaż jedno wziąć do ręki i zobaczyć, jak to się będzie zachowywać. Także, żebym sobie nie popsuła. Mm-hmm. Weźmy sobie może mój ulubiony kolor, czyli no załóżmy, że to jest fiolet. O Jezu, nie, nie przeskakuj. Lubię mieć wszystko po kolei. E, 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 aha. A czy ktoś mi powie? Aha, jest napisane, patrzcie, mamy tak. Antel Art by Olsikowa. Tutaj, tu, tu, tu. Dobra. Tylko jeszcze fokus by się jakiś przydał, ale się nie zrobi fokus, widzę. A po drugiej stronie mamy napisane, kurde, o, jest, tutaj jest y, nazwa kredki, nazwa koloru. Lilie wodne, proszę Państwa, to się nazywa lilie wodnie. Ja mam starą kamerę, zooma Wam nie zrobię, bo już w ogóle wtedy niczego nie, zro-, nie, zro-, nie zobaczycie. Ale jak sobie no... O ja... <gasps> O jakie to jest mega!
Ej, rzeczywiście te kredki są zaczepiste. <gasps> Matko, jaka mięciusia, milusia. Inne kredki już by, mm, co robiły? Zostawiały takie włókno po sobie, które trzeba by było, wiecie, strzepywać. Ale one są genialne. Oczywiście coś tam zostawiałem, jakieś pojedyncze, malutkie, ale come on. To jest najlepsze. Znaczy, <laughs> powiem wam tak. Te kredki kosztowały. Nie, nie kosztowały dziesięć złotych jak w sklepie. E, kosztowały o wiele więcej, więc również wypadałoby wymagać od nich jakiegoś takiego większego zaangażowania z ich strony, ale no powiem wam, że całkiem spoko i wow. Fajne. Podoba mi się ten kolor. Jest taki ciemny, wolę trochę jaśniejsze fiolety, a la fiolety, ale no, robi wrażenie. A, bo jak tak zrobię, to możecie nie widzieć. A nie, no bo dobra, będziecie chyba widzieć, chociaż nie będziecie widzieć. Bo moja ręka jest wielka, mój statyw jest stary i zły i brzydki i nie jestem w stanie inaczej ustawić kamery, żebyście widzieli, ale wow! Jestem pod wrażeniem. O, wyjechałam za linię, zdarza się. <laughs> O, będę miała okazję, żeby poćwiczyć niewyjeżdżanie za linię. Może cofnę się nawet do podstawówki. Ale powiem Wam, wow. Jestem pod wrażeniem. Już Wam przybliżam ten kolorek. Jak mi się uda, nie uda mi się. Jakoś, o, tak, no na pewno. Do góry nogami <laughs> Wam pokazuję. E, o. Jest spoko. Podoba mi się. No, to to jest całkiem miłe. W ogóle <laughs> bita śmietana. Bita śmietana, proszę Państwa, biały, jeżeli dobrze mi się wydaje. Tak, biały jest bitą śmietaną. Biały, po prostu biały. To jest zwykły biały kolor. Ale różni się od tego białego tutaj. <laughs> Sok z cytryny, pszczeli miód, skórka pomarańczy, jesienny klon. E, tak? Nie, to jest jesienny klon. Cielisty, brzoskwiniowy, cukierkowy róż, lilie wodne, skórka śliwki. To jest skórka śliwki. Atramentowe i południowe niebo. A tutaj, moi drodzy, co mamy? Jeżeli się tak. Lodowy błękit, tafla wody, fale oceanu, zieleń łąki, młode listki. Sosnowe igły, <laughs> niedźwiedzi brąz karmelowy, jeleni brąz. No ciekawe dlaczego jeleni brąz. E, ziemisty brąz, czerń węgla i szarość granitowa. Ej, ta czerń węgla może być genialna. No, ma w sobie taką głębię.
Brudu. <laughs> Nie, ale powiem Wam, że jak na takie pierwsze wrażenie po otwarciu tego zestawu, jestem szczerze zszokowana i mile zaskoczona. Podoba mi się. Także może zamkniemy teraz nasz magiczny zestaw kredek, dwudziestu czterech kredek Olsikowej i zabierzemy się za poradnik malowania. Poradnik, także to odkładam. I już wyjmujemy, moi drodzy, to maleństwo. Znaczy, no, no takie nie maleństwo, bo jeżeli położymy, to trochę jest większe niż, niż kredeczki. Także ach, nie jest to też jakoś specjalnie zapakowane, chociaż w sumie tutaj jest chyba folia. W sensie ta, nie, nie jest, nie ma taśmy. A szkoda, chociaż to może i lepiej. Dobra, otwieramy, moi drodzy, otwieramy. I tutaj mamy dwie książeczki. Jedna jest ćwiczeniami, a druga jest podręcznikiem. I już ogarniamy, co jest czym. I już sobie patrzę. Albo sobie nie patrzę. Okej, dobra, to już wiem. To zaczniemy od podręcznika. I zobaczcie, w wersji jakiej? W wersji przedsprzedażowej mamy autograf sami. Mamy autograf sami. A gdzieś miała się jeszcze Olsikowa podpisać, ale się nie podpisała nigdzie. Nie widziałam. Więc Olsikowa, ja sobie życzę w tym momencie nowy podpis. Ja Wam nie będę całej książki pokazywać, bo to są prawa autorskie, ale chcę, żebyście plus minus wiedzieli, czego możecie się spodziewać po takiej książce, jeżeli sobie zamówicie. Więc w sumie wstęp mogę Wam przeczytać. Tak mi się wydaje. Takie ksi- tak, wstęp mogę. Długo zastanawiałam się, jak mogłabym rozpocząć tę książkę. Chyba zacznę w najprostszy możliwy sposób. Cześć, jestem Sami i uwielbiam kredki. <laughs> Podręcznik podzieliłam na trzydzieści pięć rozdziałów. W piętnastu pierwszych omawiam teorię i podstawy. Dowiesz się, czym jest koło barw, efekt głębi i do czego może się przydać biała kredka. trzynaście kolejnych rozdziałów to techniki, które przydadzą się każdemu. Po, rozpozna- po zapoznaniu się z nimi będziesz umiał kolorować ludzi, ich skórę, włosy i ubrania i elementy krajobrazu takie jak woda czy niebo. W ostatnich siedmiu rozdziałach zajmiemy się technikami zaawansowanymi, nauczysz się łączyć barwy i kolorować walorowo. Pokażę Ci też, jak realistycznie przedstawić wschód i zachód słońca. Każde zagadnienie opisałam bardzo dokładnie, pokazując krok po kroku kolejne etapy. Nowe umiejętności będziesz mógł przetestować w dołączonej do tego podręcznika książce z ćwiczeniami. Czyli w tym. Yy, ty, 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 ty. Dobra, tutaj nic innego większego wam nie pokażę. O, ha, jest sami. <laughs> Yy, tak. Sposoby, jak trzymać kredkę, jakieś łączenie kolorów. No nie chcę wam tutaj niczego więcej pokazywać, bo jak sobie zamówicie książeczkę, to wtedy będziecie widzieć więcej, ale O, jak malować włosy, to mi się przyda, bo ja włosów nie potrafię malować. Zobaczcie. I więcej włosów, i zwierzątka, i lody, i tak, ja to sobie muszę na spokojnie wszystko przejrzeć. A jeszcze jestem bardzo ciekawa, może spis, tres-, spis treści. E, jakie kredki wybrać, jak trzymać kredkę i jak jej nie trzymać. E, koło barw, jak dobrać odpowiednie kolory, blendowanie kredek, kolorowanie na płasko, kolorowanie warstwowe, kierunkowe, uzyskanie efektu głębi, jak wyróżnić obiekt na rysunku, do czego biała kredka jest tak ważna, czarna kredka do czego może się przydać, cieniowanie obiektu, światło w kolorowaniu, kiedy zakończyć kolorowanie rysunku. Dwójka, kolorowanie dużych obszarów, dron... dronych? Chyba drobnych powinno być. <laughs> Drobnych szczegółów, kolorowanie wody, cieniowanie twarzy, kolorowanie ubrań, postaci o jasnej skórze, jak kolorować włosy, kolorowanie blond włosów, włosów o różnych długościach, włosów kręconych i falowanych, kolorowanie sierści, kolorowanie tęczówki oka i kolorowanie kwiatów i zaawansowane tworzenie nowych kolorów, białe akcenty i do-, wydobywanie światła, tworzenie na, kolorowanie na barwionym papierze, efekt neonu na twarzy, wschód i zachód słońca, chmury, kolorowanie jednym kolorem. To może być ciekawe, to kolorowanie jednym kolorem. Ale, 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 plus minus, tak wygląda książeczka. I podejrzewam, że będę miała teraz długie wieczory czytania. Czytania, a przede wszystkim, przede wszystkim, moi drodzy, kolorowania. <laughs> Tak, kolorowania. Już sobie podejrzałam przed chwilą, jak to wygląda. I teraz zobaczcie, co jest zajebiste w tej książce. To, że okładka jest luźno. Ona nie jest doczepiona do tego, do całego arkusza, więc swobodnie można sobie rozkładać na każdej stronie, jak pasuje. I nie ma efektu zagięcia. W tym, w tym miejscu nie ma efektu zagięcia. Boże, nie mogę się wysłowić. Co jest w tym momencie genialne. Można sobie spokojnie malować po jednej stronie, a druga nam nie wchodzi. Uuu, inny papier, proszę bardzo. I nad każdym rysunkiem, o, ten, ten jest twardy papier, ten jest zwykły, ten jest twardy, a ten jest tekturowy. Też spoko. Myślałam, że zaczyna brakować im tuszu. I pod każdym rysunkiem, jeżeli się przyjrzymy, dobra, no niech będą te włosy, dwudziestka dziewiątka, kolorowanie włosów w Róż, o różnych długościach. Ok. Technika kolorowania włosów krótkich, średnich i długich. Różnią się znacząco od siebie. Szczegóły opisałam w rozdziale dwa dziewięć kolorowanie, księgi o kolorowaniu. Podręcznik, strona siedemdziesiąt osiem. No i to jest spoko, bo od razu jak sobie odpalę jakiś... <laughs> Odpalę sobie jakiś... Jakiś tutaj ten piękny, no, rysunek, to wiem, gdzie szukać wskazówek. I to jest konkret, słuchajcie. I to jest konkret. I to mi się, słuchajcie, podoba. A nie, przepraszam. <laughs> Tak jakoś właśnie myślałam, że jednak mnie nie oszukała, bo właśnie kojarzyłam, że tutaj jest to Olsikowa napisane. I to nie jest nadrukowane. To jest napisane markerem. Tak samo jak e, tutaj sami. Także tak, w zestawie znajdujemy kolorowankę, e, księgę o kolorowaniu, dwadzieścia cztery te, jak to się nazywa, kredki i w wersji, tylko w wersji przedpremierowej są autografy, temperówka i gumka. I szczerze mówiąc jestem w sumie zadowolona. Myślałam, że będzie gorzej, ale jestem w sumie zadowolona. Trochę pieniędzy poszło, ale myślę, że się odbije jakoś od dna mimo wszystko, że kupiłam ten zestaw. E, tak, podoba mi się. I tak, za mną jest w tym momencie, znaczy za mną, za kamerą jest w tym momencie okno i tak mi dziwnie słońce świeci między drzewami. Yy, także mam na sobie piękne, słoneczne plamy. Albo i nie, zależy gdzie pada słońce. Także moi drodzy, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję, że również zamówiliście bądź zamierzacie kupić yy, ten zestawik. W tym momencie już prawdopodobnie bez gumki i bez yy, temperówki, ale prawdopodobnie w nieco niższej cenie, tak mi się wydaje. Także co, pozostaje mi się z Wami w tym momencie pożegnać, liczyć na to, że jak najszybciej wrócę do zdrowia i widzieć się z Wami już niedługo na kanale z nowymi filmami. Taką mam nadzieję. Także trzymajcie się, buziaczki i cześć!